Cześć, tu Kisiel. <laughs> Witam Was w pierwszym odcinku Projektu Magia. Od dziś przez cały rok dwa tysiące trzynasty co tydzień będę dodawał nowy filmik z nowymi sztuczkami. Jest to całkowicie nowy projekt. Po raz pierwszy coś takiego w Polsce.
Siema, Kisiel!
Będą goście specjalni, współlokatorzy.
Specjalni dosłownie.
No tak, także zapraszam do oglądania i śledzenia. A kto będzie najbardziej mnie promował oraz mój kanał, będzie mógł wygrać
Nagroda, nagroda, patrz.
ten oto cudowny telefon Sony Ericsson
K pięćset dziesięć.
K pięćset dziesięć i z aparatem jeden przecinek trzy megapiksela, czterokrotnym zoomem cyfrowym. Także to będzie nasza nagroda miesiąca. A co tydzień, e, co tydzień? Co tydzień do wygrania pół talii bicycle, po, ponieważ e, na całość mnie nie stać, albo będę wysyłał pojedyncze sztuki, zależy ile będzie chętnych i ile będzie lajków. Pamiętajcie, każdy like to e, zwiększa wasze szanse na wygranie w tym konkursie, także działajcie na Facebooku, wiem, że spędzacie tam dużo czasu, także śmiało, nie bójcie się. Ruch, którego was dzisiaj nauczę, wygląda mniej więcej tak. Źle karty złapałem.
Ale już będzie cię widać w drzwiach.
Spoko.
Mariusz w drzwiach.
<laughs>
A pain so heavy I could collapse. No, dawaj.
Wystawialiście to pranie?
Które pranie?
Czarne.
Leży w pralce.
Możesz wstawić.
Znaczy jest ustawione. Już wyprane.
Wyprane?
No.
Zmiana planów. Dzisiaj pokażę wam jednak coś innego. Wybaczcie, ale z przyczyn, o których nie mogę mówić, musiałem wymienić karty. Także teraz mamy czerwone bitki.
Cześć! To jak już będzie Kisia nagrywał.
Z drugiego planu.
No. Albo na samych gaciach wejdź.
Ups. <laughs> Nie no. I feel it just making me. I must brave through the storm.
Ja będę cicho. Ja będę się uczyć.
Cicho.
Dobra, nie, ja nie zwracam uwagi, jak oni tam czytają. Nie, serio. Później się pośmieję.
Okej.
Dobra, nie.
Before it's the king. O fuck, co teraz? A.